Zima to taki czas, który sprzyja czytaniu, herbatkom, czasowi pod kocykiem i regeneracji. W związku z tym dzisiaj przygotowałam dla Was 5 książek, które będą cudownym towarzyszami w takiej zimowej podróży. Nie wiem jak Wy, ale ja już jesienią odczuwam bardzo silną potrzebę, my w domu mówimy na to kitrania, czyli takiego chowania się pod kocyk właśnie z ciepłą herbatą, czytania książek. Ale zimą czytam zupełnie inne książki niż czytam je wiosną czy latem. I te książki, które dzisiaj przygotowałam, a przygotowałam ich 5, to są przede wszystkim takie książki skłaniające do refleksji. Refleksji nad naszym odpoczywaniem, bo jeśli się zastanowicie nad tym, jaką rolę pełni właśnie ta pora roku, jaką jest zima, no to nawet patrząc na przyrodę, przyroda jest intensywna wtedy, kiedy jest wiosna, lato, a na jesieni i na zimie zaczyna zmniejszać swoją aktywność i zima to taki okres, który bardzo, bardzo sprzyja temu, żeby podążać właśnie za wszystkimi obszarami takimi jak self-care, dbanie o siebie, regeneracja, odpoczynek, wyciszanie swojego układu nerwowego, czy właśnie jego zasilanie. I dlatego te książki, które przygotowałam dzisiaj, są właśnie w tym nurcie i będą Cię wspierać, mam nadzieję, właśnie w tym, aby odnajdować tego typu jakości. I chcę zacząć od pierwszej i w ogóle zacznę od takiego przepięknego, tak a propos, dlaczego właśnie zima jest takim miesiącem. To przeczytam cytat z tej książki, zanim Ci o niej opowiem. Zresztą wystaje z tej książki dużo karteczek, bo to jest bardzo dużo mądrych myśli. Zima to taka pora roku, która zachęca mnie do tego, by odpocząć, poczuć się wypoczętą, pora, kiedy wolno mi się wycofać, zostać w cichym odosobnieniu. I niech to będzie piękne wprowadzenie do tego, dlaczego właśnie warto sięgać zimą po zupełnie inne lektury. To jest taki czas, w którym możemy się wypełniać różnymi ciepłymi rzeczami i taką właśnie ciepłą książką jest książka Zimowanie. Nie pamiętam, czy to w ubiegłą zimę, czy jeszcze 2 lata temu trafiła ona w moje ręce i absolutnie rozgrzała moje serce, ale też wypełniła bardzo mocno każdą komórkę mojego ciała, również mój umysł, ponieważ jest ona książką, którą można porównać do stanu medytacyjnego. To jest książka refleksyjna, która taka w takim właśnie w nienachalnej formie powoduje nas do zatrzymania, zachęca nas do zatrzymania i takiego zastanowienia się nad tym, czego my w tym czasie chcemy, czego potrzebujemy. Szczególnie, że zima jest bardzo wyjątkowym czasem, ponieważ początek zimy przypada na koniec roku, w związku z tym wielu z nas właśnie w tym czasie już postanawia różne rzeczy na przyszły rok, planuje przyszły rok, zastanawia się, czego potrzebuje, czego chce w danym momencie. I ta lektura i ta książka napisana przez Katherine May to jest niesamowicie piękna towarzyszka właśnie takiej zimowej podróży. Podobno to bestseller New York Timesa, a ja polecam wam jeszcze jedną książkę Katherine May, jeśli ta wam się spodoba. Już tu na kupce jej nie mam, ale ona popełniła jeszcze jedną fantastyczną książkę, która nazywa się Oczarowanie i również ma podobną formę takiego zatrzymywania się na mikromomentach, mikrochwilach, więc to pierwsza, Zimowanie. Druga książka, którą nabyłam raptem 2 tygodnie temu i jej koncept mnie w ogóle absolutnie zachwycił, to jest książka o przesileniu zimowym i o takich 12 dniach, które rozpoczynają się dokładnie 25 grudnia, a kończą 5 stycznia, które są wyjątkowe. No i można poświęcić je na wiele rzeczy, ale warto poświęcić je na taką właśnie chwilę zatrzymania, na medytację, i medytację niekoniecznie w takim dosłownym słowa znaczeniu, bo ta medytacja może być nad tym właśnie, jak się mam, co teraz się ze mną i we mnie dzieje, czego chcę, czego potrzebuję. I tak naprawdę ta książka przechodzi przez konkretne dni i propozycje, w jakich dniach warto właśnie wykonać pewne ważne rytuały po to, żebyśmy zakończyli świadomie ten rok i rozpoczęli jeszcze bardziej świadomie rok kolejny. Więc jest tutaj cała masa naprawdę przepięknych praktyk i takich podpowiedzi, w jaki sposób przez te 12 dni zaprojektować swoje życie tak, żeby kolejne dni były naprawdę bliskie, świadome tobie. Więc książka Christine Dohler, 12 nocy zimowego przesilenia, rytuały i medytacje na dobry rok. To jest pozycja druga, którą bardzo, bardzo Wam polecam. No i takie domknięcie, zanim pójdziemy do książek mniej już skupionych na tylko i wyłącznie właśnie refleksji takiej dnia każdego, to książka tak naprawdę niekoniecznie na zimę, bo ta książka zaprojektowana została w taki sposób, aby wspierać nas cały rok, ale ona pokazuje, z jakimi emocjami możemy się borykać w konkretnych porach roku. Raptem kilka dni temu gdzieś w internecie mignęła mi taka grafika 4 jeźdźców depresji, listopad, grudzień, styczeń, luty i uśmiechnęłam się do tej grafiki, bo jest w niej jakaś prawda o życiu, czyli taka prawda o tym, że te 4 miesiące bywają dla ludzi trudne właśnie z uwagi na to, że jest mniej słońca, że jest zimno, mniej wychodzimy na dwór, mniej jesteśmy, czy na pole się podobno też mówi w niektórych częściach Polski, mniej jesteśmy na świeżym powietrzu, często niestety przez to też mniej w ruchu, co powoduje, że różne emocje nas dopadają i bardzo często właśnie w okresie jesienno-zimowym te emocje to na przykład jest smutek albo na przykład zrezygnowanie albo złość na to, że właśnie nie możemy robić tych rzeczy, które się dzieją w okresie wiosenno-letnim. Więc to taka książka, która jak w nią zainwestujecie, ona was będzie wspierała cały rok, ale między innymi będzie was mogła wspierać również właśnie zimą, żeby lepiej zrozumieć swoje emocje. A emocje, jak wiecie, to bardzo ważna informacja na temat tego, co w nas się dzieje w danym momencie, więc warto przyjrzeć się temu, jakie emocje w nas mogą się silniej pojawiać i częściej manifestować właśnie w okresie zimowym. No i na koniec dwie pozycje już takie, bym powiedziała, może te właśnie taką najmniej rozwojową, a jednak bardzo rozwojową, bo opartą o historie ludzkie zostawię na koniec, ale zupełna świeżość. To jest książka, którą odebrałam naprawdę chyba 4-5 dni temu i mimo że nie jestem jeszcze po jej lekturze, to polecam ją już dlatego, że jestem po lekturze pierwszej książki Oliviera Burkemana, która się nazywa 4000 tygodni i jest książką, którą ja rozdaję na warsztatach, które współprowadzę z moim wspólnikiem Fryderykiem Karzełkiem w ramach prowadzenia warsztatu Zrób z życia arcydzieło. My tę książkę, znaczy jej poprzedniczkę, rozdajemy uczestnikom naszego warsztatu, ponieważ jest przepiękną książką, która pokazuje czy zadaje takie pytanie, co chcesz zrobić z resztą swojego życia. I autor tej książki stworzył coś, co wpisuje się w 1000, że tak powiem, moich koncepcji na temat myślenia o życiu, a mianowicie napisał książkę, która się nazywa tym razem 4 tygodnie dla ciebie i ona tak naprawdę pozwala nam, i on nawet sam mówi o tym, bo bardzo skrupulatnie przejrzałam ją, zanim tutaj ją przyniosłam, żeby wam ją pokazać. Ona nam tak naprawdę pokazuje, że warto poświęcić 4 tygodnie na to, żeby być w takiej medytacji nad tym, czego ja chcę, czego potrzebuję, co jest dla mnie teraz ważne. I to jest umiejętność, której wielu z nas nie otrzymało od swoich rodziców. Ogromnie dużo ludzi ma taką trudność, że nie wyniosło z domu nawet takiej umiejętności zadawania sobie takich pytań. Czego ja teraz chcę, co ja lubię, co bym dzisiaj chciał zrobić, jakie filmy lubię, co ja lubię jeść. Bardzo często w domu było nam to narzucane, więc jako dorośli mamy trudność na odpowiadanie na takie pytania, ponieważ te pytania wywołują w nas dużo dyskomfortu albo nawet są po prostu dla nas czasem abstrakcyjne. W związku z tym taka książka, Sprawdź, jak znaleźć czas na to, co się liczy, to nie jest czas na to, co się liczy dla świata, tylko to, co się liczy dla ciebie. I ona jest bardzo praktyczna, czyli to jest książka, która bardzo, bardzo mocno idzie w stronę jakby takich konkretnych narzędzi, które pokazują nam, jak właśnie przejść przez te ważne pytania, więc nie tylko polecam wam, czyli tak naprawdę to wam dzisiaj poleciłam nie 5, a 7, zaraz będzie książek, bo Już jedna rekomendacja do książki Zimowanie, a tak naprawdę warto tę książkę, czyli 4 tygodnie dla ciebie, poprzedzić jej wcześniejszą pozycją, czyli 4000 tygodni. I ostatnia pozycja, która to pozycja teraz żyje we mnie jeszcze bardziej, ponieważ właśnie wróciłam kilka dni temu z warsztatu autorki tej książki Joasi Chmury. Joasię poznałam, zanim ją poznałam fizycznie kilka lat temu na pierwszym warsztacie, na którym byłam u niej, dzięki bardzo dla mnie ważnej kobiecie, czyli Brené Brown, badaczce wrażliwości, odwagi i wstydu. I kiedy okazało się, że w Polsce jest polska facylitatorka Brené Brown, to nie było dla mnie nawet chwilą zastanowienia, czy ja chcę trafić na warsztat Asi. Kilka lat temu trafiłam na jej pierwszy warsztat Dare to Lead, który był bardzo ważnym krokiem dla mnie w moim rozwoju osobistym. I ja postanowiłam wrócić do Joasi po 5 latach na salę szkoleniową ponownie, a tym samym bardzo ożywiła się we mnie i pomyślałam sobie, że polecę ją właśnie. Lektura tej książki, która to książka jest tak naprawdę z jednej strony osobistą historią Joasi, a z drugiej strony książką o takim myśleniu o tym, że to, co nam się przydarza, to czasem to nawet lepiej niż to, co byśmy my oczekiwali od świata, że chcemy. I po czasie często się okazuje, że to, czego myśmy sobie życzyli, czego oczekiwali, wcale nie jest tym najlepszym, a to, co się wydarzyło, po wielu miesiącach, latach my mówimy sobie, to nawet lepiej. I to taka książka, która pokazuje nam, jak w trudnych czasach, i te trudne czasy wcale nie muszą być obiektywnie trudnymi czasami, bo to mogą być po prostu trudne tygodnie, miesiące właśnie wynikające z tego, że jest zimno i ciemno. Szukać takich przestrzeni do zobaczenia tego, czego doświadczamy inaczej i szukania siły i odwagi do podążania za sobą. Więc to książka Asi Chmury, która notabene od wielu, wielu miesięcy jest na takich szczytowych pozycjach listy bestsellerów Empiku. Więc te 5 książek, a tak naprawdę to 7, bo nieformalnie poleciłam wam dzisiaj tyle. Polecam wam na te takie zimowe, chłodne, długie wieczory jako refleksję, jako medytację nad pytaniami o to, czego my byśmy sobie życzyli na koniec roku, jak byśmy chcieli, żeby nowy rok się rozpoczął, jak mogą nas wspierać nasze emocje, co możemy od nich tak naprawdę, co możemy od nich zabrać jako informację, jak stawiać sobie takie cele w zgodzie ze sobą i jak to zrobić, żeby nawet te trudne rzeczy zamieniać w swojej głowie na takie rzeczy, które być może są trudne, ale są potrzebne, nauczyć się je akceptować, a tym samym czuć, że czasem to nawet lepiej, że tak się dzieje.
Dziękuję Wam za dzisiejszy odcinek. Niebawem, bo już w styczniu, wrócę do Was z tematem zaburzenia ADHD, o które prosiliście pod jednym z ostatnich wideo i przyjdę do Was z książkami, które mogą Wam pomóc lepiej zrozumieć mózgi ADHD, jeśli takie macie lub macie kogoś w swoim otoczeniu z takim zaburzeniem, a jak mówi statystyka, tak się musi wydarzyć, bo około 10% dorosłych i dzieci w Polsce to osoby z mózgami właśnie innymi, właśnie takimi działającymi troszkę inaczej, więc wrócę do Was z lekturami i polecajkami właśnie w tym temacie, ale też będę w styczniu i w lutym mówić do Was bardzo dużo o odporności psychicznej, także śledźcie ten kanał. Bardzo Was do tego zachęcam, aby zasubskrybować w tym miejscu, jeśli ta treść była dla Ciebie wartościowa, zostawić łapkę w górę, czy wysłać to wideo do kogoś, dla kogo poczujecie, że być może ta lista będzie ważna. A ponieważ zbliżają się święta, to być może któraś z tych książek albo kilka z tych książek będą pięknym prezentem dla siebie lub kogoś bliskiego. Dzięki za dziś i do zobaczenia już niebawem.